Cześć, witam Was serdecznie. Słuchajcie, trafiły mi się dwie takie mapy. Krakau, Hauptstadt des Deutschen Generalgouvernement Polen, czyli Generalna Gubernia z Polski. Są nazwy po niemiecku. Mapa jest trochę uszkodzona, ale fajna ciekawostka z Krakowa. No i taka druga mapa tutaj. Też po niemiecku. Jest nawet Auschwitz zaznaczone. Takie dwie ciekawostki. Wziąłem od znajomego z innymi rzeczami, więc w sumie nie wiem, za ile mnie to wyszło. Napiszcie w komentarzach, czy takie mapy są rzadkie. No nie spotkałem się z taką mapą na internecie, więc nie umiem jej nawet wycenić, ale jest dosyć ciekawa. Tą mapę mam na wyzbycie, jeżeli ktoś by chciał. Serdecznie Was pozdrawiam, życzę miłego weekendu. Trzymajcie się i piona!